Witamy w naszym pierwszym filmiku. Będzie to filmik, jak zrobić linkę treningową. Mamy sznurek, nożyczki i oczywiście znowu zapomniałem, jak to się nazywa, ale mamy. <laughs> Stres. Pierwszy filmik. Sznurek jest tu. Ale sznurek jest taki długi. Można robić dłuższy, można robić na 4, można robić na 3. To zależy, jaki pies silny jest. <laughs> A no już nie zawsze wychodzi. <laughs> I to już moje drugie podejście, jak dobrze pamiętam, bo wtedy jakoś mi nie wyszło. I teraz wymyśliłam. Oczywiście znowu idę na biurko. Ustawiam. Jest jak zwykle. Nie łazi tam, gdzie nie potrzeba. Nożyczek w sumie nie potrzeba, jak macie już ucięty sznurek. Tu jest taki. Po prostu przekładam przez to. Zaciągam. To ma być mniej więcej na... Co właśnie zrobiłam? Na samym końcu. I tak. To jest koniec. Widzicie chyba? Tu. I tu jest koniec. A tu jest to. <laughs> To tak mniej więcej wygląda w ogóle. Kora chyba chce na dwór. Na razie muszę wypuścić, ale chyba zdążę nagrać. No i teraz po prostu tak przeciągam. I jeszcze zanim dobrze przeciągniecie, ja wam radzę zawiązać to. Po prostu zawiążcie na supeł. Koruś, co się dzieje? Bo ciężko jej się oddycha. Ostatnio miałem dziwne skojarzenia z nią. Albo się boi zostać w pokoju po prostu. Bo ja się nią na razie nie interesuję i jej to przeszkadza, bo ona zazwyczaj jest na dworze niestety.
Więc jest tak sznurek. I teraz przyciągamy to tak, żeby było równo, bo potem może nam nie wyjść i jedno być krótsze, a drugie no dłuższe po prostu. O, i widzicie? I jest ok. No, to jest karabińczyk. Już mi się przypomniało. To jest karabińczyk. Dziurka. Dotyka się. Więc mamy, tu jest zrobione z przodu, przodem już się nie interesujemy. A tu nie jest do końca zrobione. Tu jest taki pętełek. Jeśli macie taką, jakby wam to powiedzieć, po prostu taką kółkową, że już nie musicie przecinać, to dużo, dużo lepiej, bo bez tego macie. I to jest duży plus, bo to trochę nieestetycznie wygląda. No ale mi to bardziej potrzebne, więc no Kora do drzwi skacze. Koruś, zaraz idziemy. I po prostu tu zależy od wielkości ręki. Przeciągam, chyba widać. Widać. O, dotąd mogę przeciągnąć w sumie. Na przykład taka. Można też w sumie to chyba wplątać. Można, tylko trzeba trochę się wytężyć. Dobra, mi na razie może wystarczy takie, tak, bo ja zazwyczaj wystarcza mi takie. Można tego mocno nie zaciskać, ja zacisnęłam i trudno. Chociaż i tak to mogę rozplątać. I będzie chyba jeszcze dzisiaj filmik, jak można tego używać oczywiście. A jeszcze zobaczę, czy i tak jest dobrze, bo znając mojego pecha, to i tak nie jest dobrze. Nie, dobrze jest. Dobra, to wygląda mniej więcej tak. Będzie dzisiaj filmik, jak Kora na tym chodzi, czy jest wytrzymałe, bo to jest raczej sznurek wytrzymały. Ledwo to nożyczki to przycinają, a ja już lecę, bo Kora naprawdę. Piszcie, jak wam się podoba, jak się wam podoba filmik, czy będziecie próbowali robić coś w domu takiego, czy może macie jakieś pomysły na następne filmiki albo coś. Ja kończę, bo Kora naprawdę, nie wiem, co jej się dzieje, ale chyba nie jest za dobrze. Chyba chcę wyjść po prostu. To my kończymy. Do widzenia.
Mam nadzieję, <laughs> że będzie dużo like za filmiki, bo to jest pierwszy, dużo stresu. Zapomniałam nawet, jak się nazywa karabińczyk. Kara, pokaż wszystkim poniszczone krzesło. Chodź tu. Dobry piesek, dobry piesek. Ja kończę. Przepraszam za poniszczone krzesło, no ale cóż, było nie pozwala tylko, że się na nim bawić. Do widzenia.